Hej, witam Was w kolejnym domu modlitwy. Dzisiejszy odcinek będzie trochę inny, ponieważ podczas dzisiejszej modlitwy odmówimy koronkę do Bożego Miłosierdzia. Koronka jest dla mnie modlitwą, która szczególnie pomaga mi zbliżyć się do Boga, pomaga mi poznać to, co On chce do mnie powiedzieć. I przez to, że modlę się na koronce, mogę powierzać Jemu swoje troski, bo wiem, że On je przyjmie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, syna jego jedynego, pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod ponskim piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebian. Wstąpił do piekieł trzeciego dnia, zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i ból. jego bolesnej męki Mi miłoierdzie dla nas i świata całego. dla jego bolesnej męki Mi miłosierdzie dla nas i świata całego dla jego bolesnej siierdzie dla nas i świata całego dla jego bolesnej męki Mi miimoierdzie dla nas i świata całego dla jego bolesnej męki Miło miłoierdzie dla nas i świata całego dla jego bolesnej serdce dla nas i świata całego dla jego bolesnej męki Miło miłosierdzie dla nas i świata całego dla jego bolesnej męki miłowało miłosierdzie dla nas i świata całego dla jego Przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze. Świata całego dla Jego bolesnej męki, miłosierdzie, dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki, miłosierdzie dla nas i świata całego. Bolesnej męki, i miłosierdzie, dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki, i miło dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki, i miłosierdzie, dla nas i świata całego. męki i miłosierdzie dla nas i świata całego dla jego bolesnej męki mi miłosierdzie dla nas i świata całego dla jego bolesnej Ofiaruje Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, jej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodę, któraś wytrysnęła z najświętszego Serca Jezusowego. Jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam tobie. Święta Siostro Faustyno, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dziękuję bardzo za wspólną modlitwę. Mam nadzieję, że taka odskocznia od normalnego domu modlitwy Wam się spodobała i że następnym razem również będziecie modlić się koronką do Bożego Miłosierdzia. Do zobaczenia.